Witam wszystkich. Tym razem test radiotelefonu firmy Super Star pod nazwą Lord w wersji srebrnej oraz Lord 2 w wersji czarnej. Te radiotelefony mam w swojej ofercie, także jeśli jest ktoś zainteresowany, aż do wyczerpania zapasów polecam się. Orientacyjne wymiary radiotelefonu. Szerokość około 150 mm, głębokość około 150 mm, czyli praktycznie kwadrat, i wysokość radia około 45 mm. Jest to radiotelefon bliźniaczy podobno funkcjami oraz wymiarami do popularnego radiotelefonu sprzedawanego przez firmę President pod nazwą Taylor. Tak wygląda President Taylor. Porównanie gabarytów radiotelefonu tradycyjnie do Harry'ego Trójki. Widok z góry na radiotelefony Super Star Lord, President Harry trzeciej generacji. Radiotelefon jest prosty w obsłudze i nieskomplikowany. Tu mamy potencjometr od włącznika i regulacji siły głosu. Następny potencjometr to jest blokada szumów. Po skręceniu w lewą stronę całkowicie mamy automatyczną blokadę szumów, natomiast w prawą stronę mamy tradycyjną blokadę szumów ręczną. Obrotowy przełącznik zmiany kanałów. Wyświetlacz kanałów. Tu mamy wskaźnik tradycyjny wychyłowy, który pokazuje siłę odbieranego aktualnie sygnału i mocy wyjściowej. Tu mamy przełącznik. Radio posiada dwa rodzaje modulacji AM, FM, natomiast przełącznik ten ma trzy pozycje. Środkowa pozycja, do niej może wrócę za chwilkę. Radio wyposażone jest w mikrofon z, można powiedzieć, bardzo długim, elastycznym przewodem. To nie jest plastik, który będzie w zimę na mrozie sztywniał, twardniał, będzie po prostu pękał. Ten jest naprawdę bardzo elastyczny, także jest nawet taki aż miły w dotyku.
To może teraz sprawdzimy radiotelefon, szum własny odbiornika. Radio ustawione w AM-ie. Siła głosu na maksimum. Wyłączona blokada szumów. Tak szumi ten radiotelefon. Wiele lat temu gościłem u siebie przedstawiciela firmy Danita, który miał do zaoferowania właśnie tego typu modele radiotelefonów. To jest Danita 3000. Zrobiłem bardzo prosty, szybki test radia, to znaczy podłączyłem, wiadomo, bez anteny, zrobiłem test szumu własnego odbiornika, podziękowałem temu panu i tych radiotelefonów nigdy nie miałem w swojej ofercie. A teraz chciałbym zademonstrować może szum własny Superstara i tego właśnie radiotelefonu pod nazwą Danita 3000. Może najpierw uruchomię ponownie Superstara. To jest szum własny odbiornika przy odłączonej antenie. A teraz podłączę Danitę. Tak szumi niemiłosiernie Danita. Jeszcze raz może Superstar. I zrobię może zbliżenie jeszcze na Danitę, żeby pokazać, że radiotelefon jest w modulacji AM, ponieważ w FM-ie, wiadomo, każde radio będzie bardzo mocno szumiało, nawet przy odłączonej antenie. Jeszcze raz Danita. Dobra, nie męczymy uszu, bo można ogłuchnąć od takiego szumu.
I firmy produkują takie radiotelefony, a klienci je kupują, bo ma załóżmy ciekłokrystaliczny nowoczesny wyświetlacz, bo na przykład ma zmianę kanałów na mikrofonie, albo 7 kolorów wyświetlacza, a dla użytkownika mniej istotne jest, czy to jest totalny szumofon, że po całym dniu spędzonym przy takim szumofonie to uszy normalnie wyglądają później chyba jak słoniowe. No ale jak to się mówi, to klient decyduje, to są jego pieniądze. Jeden woli mniej szumiące radio, a drugi 7 kolorów wyświetlacza. No i tak to niestety wygląda. Czas teraz na test nadajnika. I mamy 3,8 W nośna, radio równiusieńko ustawione w częstotliwości, 60 kilka herców odchyłki, czyli błąd tolerancyjny, jak najbardziej radio bardzo ładnie ustawione. Uruchomię teraz generator, będę korzystał z generatora. To jest wcześnie rano, nie chcę tu sąsiadów w budynku budzić moją Olą, także niech sobie Ola odpoczywa. Uruchomię generator z modulacją ponad 6 watów. Zazwyczaj w radiotelefonach jest to do 6 watów, czasami jak pokazuje prezydenta, no to tam w granicach 5,5, 5,6 W, 0,7 W. No tu mamy troszeczkę ponad 6 watów, także też ładnie radio ustawione. Szum własny odbiornika przy czułości wejścia na oscyloskopie 1 V. Szum własny odbiornika przy czułości wejścia na oscyloskopie 500 mV. Szum własny odbiornika przy czułości wejścia na oscyloskopie 100 mV. Jak widać, no może szału jakiegoś wielkiego nie ma, ale też tragedii nie ma, bo nawet dużo droższe radiotelefony miały większy szum własny niż ten radiotelefon. A może z ciekawości pokażę dla przykładu właśnie tą Danitę, jak wygląda szum własny w tym radiotelefonie. Szum własny radiotelefonu Danita 3000 przy czułości wejścia na oscyloskopie 1 V. To może jeszcze zmniejszę troszeczkę. 2 V.
5 V. Szum własny odbiornika przy czułości wejścia na oscyloskopie 5 V. Jeszcze raz, szum własny odbiornika przy odłączonym generatorze wielkiej częstotliwości, pomiar testerem radiokomunikacyjnym. Czułość odbiornika na poziomie 0,6 mikrowolta przy SINAD 20 dB, czyli standardowo. Selektywność odbiornika przy odstrojonym generatorze o 2,5 kHz powyżej kanału. Selektywność odbiornika przy odstrojonym generatorze o 5 kHz powyżej kanału. Jak widać, szału nie ma, aczkolwiek też tragedii nie ma. W końcu w radiotelefonie są fabryczne filtry, które są zamontowane. Natomiast na życzenie klienta można te filtry oczywiście wymienić, zawęzić pracę odbiornika, tak samo jak i wykonać pełny tuning. No ale to już o tym zadecyduje właściciel radia, czy jest mu to potrzebne, czy nie. Test parametrów nadajnika, czyli częstotliwość i moc. Uruchomię nadajnik w radiotelefonie. W tej chwili mamy odłączony generator małej częstotliwości, moc 4 W, częstotliwość bardzo ładnie ustawiona. Uruchomię teraz generator z modulacją 6,5 W, modulacja na poziomie 71%, zniekształcenia toru nadawczego 11%, czyli w normie. Radiotelefon, trzeba powiedzieć, jest bardzo prosty w obsłudze, czyli polecany dla kierowców, którzy, no trzeba to przyznać, nie chcą się nauczyć obsługi radia. Mają dwa potencjometry, jeden przełącznik, w zasadzie nic nie ruszać, nic nie kręcić, ponieważ radiotelefon ma wbudowaną automatyczną blokadę szumów, którą można uruchomić. Ustawiamy sobie siłę głosu, cała obsługa. Tak jak pokazałem w poprzednim filmie, pokazałem, gdzie Alan 48 Excel z włączonym FM-em, z włączonymi jakimiś dodatkowymi, ja to nazywam przeszkadzajki, No niestety czasami tak bywa, że jak za dużo przycisków i pokręteł, to niestety kierowcy się gubią. Po prostu nie znają obsługi radiotelefonu. No, przydałoby się coś na ten temat wiedzieć. Czym kręcimy, jak kręcimy. No ale nie jestem w stanie zmusić wszystkich do przeczytania instrukcji obsługi albo na przykład do wejścia na YouTube'a i obejrzenia sobie kilku filmów, niekoniecznie moich, z obsługi radiotelefonu i jak się tego używa, jak tym się posługiwać. Do zalet tego radiotelefonu można zaliczyć co? No, przede wszystkim nadajnik bardzo ładnie ustawiony w częstotliwości. Odbiornik, można powiedzieć, tragedii nie ma, ale szału też nie ma. Normalny, przeciętny odbiornik o normalnej selektywności. Jeśli ktoś chciałby poprawić parametry tego radia, jak najbardziej nadaje się do tuningu. Można podnieść moc, modulację, zestroić odbiornik, wymienić filtr pośredniej częstotliwości, wtedy ta selektywność odbiornika będzie większa, czyli radio będzie mniej zbierało zakłóceń spoza kanału, na którym jest ustawione CB radio. Nie mylić, proszę Państwa, zawężenia odbiornika do filtrów, które załóżmy eliminują zakłócenia z instalacji samochodowej. Tu niestety powinien popisać się dobry elektryk samochodowy, który pozakłada filtry przeciwzakłóceniowe na te urządzenia, które wytwarzają te zakłócenia. Załóżmy, jeśli otwieramy szybę w samochodzie, są silniczki elektryczne, które trzeszczą, dają iskry, no to niestety trzeba dostać się do takiego silniczka, założyć filtr przeciwzakłóceniowy, ewentualnie wymienić szczotki, aby nie iskrzyły. Tak to niestety wygląda. Natomiast przy tym radiu, no, do zalet jeszcze, co można zaliczyć? Miękki, elastyczny i długi przewód mikrofonowy. Ach, jeszcze zapomniałem o jednej rzeczy. Na życzenie klienta można ten radiotelefon rozblokować, ponieważ posiada 6 czterdziestek. Ja może uruchomię jeszcze pomiar mocy i z modulacją. Jak się robi, może inaczej. Ja muszę odblokować radio, ale później można ustawić dodatkowe czterdziestki w tym radiu poprzez ustawienie przełącznika w środkowej pozycji, uruchomienie radia. W tej chwili widać na wyświetlaczu, pokazuje się taki napis, powiedzmy N czy P04, no powiedzmy chyba N.
I teraz przełącznikiem obrotowym wybieramy sobie jedną z 6 czterdziestek. Ten radiotelefon ma 240 kanałów, czyli można sobie, załóżmy, wybieramy 41. Teraz trzeba wyłączyć radiotelefon. Przechodzimy z powrotem sobie w modulację AM, uruchomimy radio i już mamy, powiedzmy, ustawię sobie, tak jak poprzednio, 20 kanał. Proszę zobaczyć, jaka będzie teraz częstotliwość pracy nadajnika. 25 850. Ustawimy sobie, powiedzmy, wyższą czterdziestkę. I to samo. Wyłączyć, przełączyć AM, uruchomić radio i ponownie 20 kanał i już mamy 26 300. Może ustawię, bo nie będę pokazywał wszystkiego po kolei, ustawię powiedzmy 41. Wyłączymy, przełączymy, włączymy ponownie i ustawię pierwszy kanał. O. Ustawię pierwszy kanał i zobaczymy sobie. Ten radiotelefon pracuje od częstotliwości 25 610 do częstotliwości 28 300. No tu troszeczkę brakuje jakieś 150 Hz, ale nie ma to żadnego znaczenia, tym bardziej w modulacji AM-FM. Jest to radiotelefon właśnie z dwoma rodzajami modulacji, więc odchyłka nawet 150 Hz bez znaczenia.
Także jeśli ktoś jest zainteresowany takim radiotelefonem, całkiem niegłupi, teraz wyłączymy to, przechodzimy w tryb programowania, uruchomimy z powrotem, ustawiamy czwórkę, wyłączymy, przełączymy w AM lub w FM, nie ma to żadnego znaczenia, uruchomimy z powrotem radio i już jesteśmy na podstawowej czterdziestce, tam gdzie wszyscy rozmawiają. 27 200. Moc 4 W. Ola! 6,6 W z modulacją. Także jeśli ktoś jest zainteresowany, polecam bardzo fajne, bardzo sympatyczne radio w cenie, powiedzmy, w zasadzie nawet 1/3 ceny prezydenta, więc można powiedzieć rewelacja. Życzę wszystkim udanych, dalekich łączności i pozdrawiam.